Dobra, to cześć wszystkim. Ja nazywam się Cezary Sanecki i dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć co nieco o testowaniu aplikacji, jak można robić to lepiej. Ale zanim o tym, chciałbym się wam trochę przedstawić. Ja z wykształcenia jestem magistrem inżynierem budownictwa, jednak po prawie półtora roku pracy w tej branży uznałem, że to nie jest coś, co mnie kręci. Zawsze stroniłem w stronę komputerów, jednak złe wybory w młodzieńczym życiu popchnęły mnie w kierunku budownictwa, ale jednak postarałem się naprawić ten błąd i zacząłem uczyć się programowania. I tak po kilku miesiącach nauki udało mi się zdobyć pierwszą pracę w branży I T i była to praca jako programista Cobola. Tak, programowałem w Cobolu na starcie. Jednak aby nie popaść w depresję od tego czarnego ekranu, uznałem, że warto coś zmienić i pójść w kierunku czegoś nowożytnego i wybrałem właśnie Java. I aktualnie pracuję w firmie Decerto jako senior Java Developer. Po pracy staram się również dzielić wiedzą, jaką udaje mi się zdobyć, na przykład na, poprzez bloga programistycznego e, o nazwie cezary sanecki kropka p l oraz jestem jeszcze warszaw-, liderem warszawskiej grupy użytkowników Java, dzięki czemu tutaj jestem na tej konferencji. Ok, wracając do sedna. Testowanie aplikacji, jak robić to lepiej? Skąd w ogóle pomysł na taki temat? Tak jak wspomniałem, ja jestem budowlańcem z wykształcenia i trochę miałem przyjemność pracowania w tej, w tej, w tej branży. No właśnie. I jak przyszedłem do branży programistycznej, to okazało się, że tutaj można testować swoje rozwiązanie, zanim ono trafi na produkcję. Na, w budowlance takiego czegoś nie mamy, tak? Możemy coś projektować, zakładać, dawać jakieś bufory bus-, ten, bezpieczeństwa, ale nie możemy tak dla testów postawić sobie budynku gdzieś obok, żeby potem finalnie trafił on na produkcję. No i właśnie przez to, że nie możemy tak testować, to czasami zdarzają się katastrofy, tak? Gdzie ginie kilka osób albo traci się jakieś mienie. Natomiast w branży programistycznej, o dziwo, pomimo posiadania tego dobrodziejstwa, i tak też zdarzają się takie katastrofy. Na przykład słynna katastrofa Terak dwadzieścia pięć, gdzie w wyniku zbyt du-, przyjęcia zbyt dużej dawki promieniowania zginęło kilka osób, na co rzecznik tejże firmy przyznał, że po prostu wykonano zbyt małą liczbę testów tego urządzenia, softu. W przypadku Ariadne pięć też nie było systemu testów, przez co pochłonęło to kilka miliardów, e, dolarów i kilka lat, kilka lat pracy. Na szczęście nikt wtedy nie zginął, oraz taka słynna operacja Pustynna Burza, gdzie zginęło kilku czy tam kilkunastu żołnierzy na skutek tego, że nikt przetestował systemu pod kątem warunków brzegowych.
No właśnie, i to, to przyczyniło się do tego, że chciałem dzisiaj porozmawiać z wami o testowaniu aplikacji. Na początek chciałbym jeszcze zrobić takie krótkie wprowadzenie, żebyśmy wiedzieli, co to w ogóle są testy. Następnie chciałbym zastanowić się, dlaczego tych testów nie piszemy jako branża, że zdarzają się takie projekty. Mam nadzieję, że u was jest kompletnie inaczej, że jednak korzystacie z tego narzędzia. Następnie zastanowimy się, jak można poprawić ten stan rzeczy i na koniec zrobimy sobie jakieś krótkie podsumowanie i odpowiem na kilka pytań. Ok. Czym są testy jednostkowe? Bo właśnie w tym kontekście chciałbym poprowadzić tę prezentację. Ja na przestrzeni tych kilku lat w branży wypracowałem sobie takie, taką definicję, że jest to kod wywołujący inny kod w celu weryfikacji, czy działa on zgodnie z wymaganiami biznesowymi, czy też nie. Czyli mamy jakiś kod testowy, który wywołuje kod produkcyjny i on weryfikuje to, czy działa to coś zgodnie z tym, co sobie założyliśmy na początku. Jeśli dla kogoś ta definicja jeszcze byłaby niewystarczająca, to poszperałem w internecie i znalazłem e, trochę dłuższą definicję na blogu Maćka Niesterowicza i teraz chciałbym przejść linijka po linijce, co ona w ogóle nam tutaj przedstawia. Czyli tak jak w przypadku mojej definicji, mamy kod, jeden, te, jeden rodzaj kodu i drugi rodzaj kodu, czyli kod testowy wykonuje ten kod produkcyjny w kontrolowanych warunkach. Czyli chodzi o to, żeby wszystko, co robimy w kontekście testu, testów, było powtarzalne, że niezależnie od tego, czy my je uruchomimy na naszej maszynie, czy gdzieś na jakimś środowisku zewnętrznym, one zawsze powinny działać w ten sam sposób, zawsze powinny być deterministyczne. W ramach jednego procesu w pamięci. Tutaj to jest trochę pokłosie tej poprzedniej linijki, że nie chcielibyśmy, żeby to coś komunikowało się z jakimiś zewnętrznymi serwisami. W celu weryfikacji, czyli znowu zakładamy, że ten test, ten kod testowy ma coś zweryfikować i to jest bardzo ważne, żeby to było bez ingerencji programisty, żeby to było automatyczne, żeby programista nie musiał wykonywać żadnych dodatkowych kroków, aby zweryfikować, czy ten test przeszedł, czy też nie. I że testowana logika działa w ściśle określony sposób, czyli znowu, czy spełnia jakieś wymagania, które zostały postawione na początku. No właśnie, to była definicja testów jednostkowych i one mają naprawdę ogromną ilość zalet. Znowu z punktu widzenia mojego doświadczenia zawodowego, dla mnie ważne jest to, że one dają mi to poczucie bezpieczeństwa, że ja mogę czuć się bezpiecznie, wprowadzając jakieś zmiany w kodzie. Że mogę mieć, no, nie stuprocentową pewność, ale jeśli dobrze je napiszę, to tworzę sobie taką siatkę bezpieczeństwa, która powstrzymuje mnie przed wprowadzaniem jakichś błędów regresji. Czyli daje mi też pewność co do działania aplikacji, że ona działa zgodnie z tym, co sobie założyłem na początku. Mogę również dzięki testom na przykład wprowadzać szybciej osoby, nowe osoby do projektu. Mogę im pokazać po prostu dany test i one będą miały taką żywą specyfikację, będą mogły sobie przeczytać, co dana funkcja biznesowa robi, czy też nie.
Mogę również dostawać natychmiastowy feedback poprzez nie zestawianie całej aplikacji, tylko uruchomienie wybranego testu, który uruchomi wybrany fragment mojej aplikacji produkcyjnej i od razu będę wiedział, w jaki sposób to działa. Dzięki testom mogę również poprawiać design swojej aplikacji, tak? Czyli zabezpieczyć obserwowalne zachowanie poprzez test, a wymieniać po prostu te bebechy i poprawiać to, co tam faktycznie działa, a te obserwowalne zachowania pozostaną bez zmian. Mogę również generować raporty dla biznesu, tak? Pokazywać, jak przebiega development, że na przykład cztery z ośmiu feature'ów już zostały e, zaimplementowane. Również testy wyłapują mi błędy, a im tych błędów jest mniej, tym moja firma ponosi mniejsze koszty, tak? Czyli im szybciej wyłapię błędy na swojej maszynie, tym one nie, tym, tym one nie trafią na produkcję i nie będą powodowały jakiegoś tam chaosu, który może nam zwiększyć koszty. No i również jak mogę otrzymać natychmiastowy feedback, to mogę również debugować te małe fragmenty kodu, czyli uruchamiać ten kod, ten wybrany mały fragment kodu poprzez debugger i sobie śledzić linijka po linijce, co się tam faktycznie dzieje. No właśnie, pomimo tych zalet, które tutaj widzieliście, to i tak się spotyka właśnie te projekty, w których tych testów się nie pisze. Akurat byłem już w kilku projektach i mam nadzieję, że wiem, wiem o czym mówię, tak? Było kilka takich projektów, gdzie faktycznie tych testów kompletnie nie było. No i zastanawiałem się, dlaczego tak się dzieje i wypracowałem sobie kolejną definicję tak zwanych bolączek testowych, czyli tego, co boli programistów w testach, że oni faktycznie te testy traktują jakiego, takiego obywatela, obywatela drugiej kategorii. I to jest kilka takich bolączek, takich cztery bolączki, które wydają mi się najbardziej popularne. Pierwszą z nich jest właśnie taki brak czytelności. No bo zobaczmy na przykład na ten test. To jest przykład z jednego z projektów. I teraz tak, żeby załapać, o co w ogóle w nim chodzi, to musimy naprawdę dużo czasu poświęcić, śledzić linijka po linijce ten kod, żebyśmy dowiedzieli się, jaki jest w ogóle kontekst w tym wszystkim. A jak dojdziemy do końca, to może się nawet zdarzyć, że zapomnimy to, co się działo na początku. I ta frustracja w nas narasta. Co może powodować taki stan rzeczy? Na przykład źle nazwane metody testowe, które w ogóle nie narzucają mi kontekstu, co ten test ma sprawdzać. Również może być to zbyt rozbudowana sekcja given, gdzie jest tak dużo danych zestawionych, że ja nie mam pojęcia, które dane są potrzebne w kontekście danego testu. No i w drugą stronę, zbyt rozbudowana sekcja asercji może powodować, że ja do końca nie wiem, co jest weryfikowane. Jest tutaj takie przeładowanie kognitywne tego, co się w ogóle dzieje w tym teście. Kolejną bolączką to jest tak zwany zabetonowany kod. To najlepiej wytłumaczyć na przykładzie. Załóżmy, że mam jakiś kod produkcyjny, on jest tam ładnie testowany przez kilka e, klas testowych. I teraz w tym kodzie produkcyjnym wprowadzamy taką nic nieznaczącą zmianę z punktu widzenia biznesowego. Tak? Zauważyliśmy jakąś literówkę, którą chcielibyśmy poprawić. I co się okazuje? Że teraz te testy nie przechodzą. Mieliśmy taki po prostu efekt domina, który spowodował, że jedna nic nieznacząca zmiana nagle Wywaliła nam wszystkie testy i teraz my musimy jako deweloperzy znowu wchodzić w każdą metodę testową i ją poprawiać, co powoduje znowu ten narastającą frustrację i znowu obwiniamy testy, że one po prostu no, nie działają, po prostu nas denerwują. I kolejną taką bolączką, która może mniej odnosi się w kontekście testów jednostkowych, ale też mi uwierzcie, że wolne działanie testów jednostkowych też może mieć miejsce. I tutaj dla przykładu takie fajne są trzy wartości, które warto mieć na uwadze. Akurat je zaczerpnąłem z prezentacji Kuby Nabrdalika z właśnie z naszego stolicowego Wiuga. I to jest tak, jedna sekunda. Jeśli coś trwa dłużej niż jedną sekundę, czyli na przykład testy jednostkowe, to my się tam wytrącamy z jakiegoś naszego flow programistycznego. To jeszcze nie jest tak bolące, no bo szybko możemy się jako, jakoś w niego wdrożyć, ale ta druga wartość jest bardzo niepokojąca, czyli to, że po dziesięciu sekundach coś traci naszą uwagę. Czyli jeśli wiemy, że testy, które uruchomimy, będą trwały dłużej niż dziesięć sekund, to my z automatu na przykład wyciągamy telefon albo przełączamy się na inne zadanie i szukamy czegoś, co mogłoby przykuć naszą uwagę, po czym skapniemy się, że po dziesięciu sekundach, tak, że nawet może dłużej, tak, po dwóch, trzech, czterech minutach, że nie robimy tego, co powinniśmy, sprawdzamy testy na przykład nie przeszły, tak, poprawiamy je, uruchamiamy znowu, wiemy, że to straciło naszą uwa- że to straci naszą uwagę, więc szukamy czegoś innego i znowu lądujemy z nosem w telefonie. No i jeszcze kolejna wartość, trzydzieści sekund. To jest też bardzo ciekawe, że jeśli coś trwa dłużej niż trzydzieści sekund, na przykład właśnie te testy, to my nawet ich nie uruchomimy lokalnie. Napiszemy je, dopiszemy kod produkcyjny, wypuszujemy na C I, o ile jeszcze go mamy, no i to nam się po prostu zaczyna mielić, a my przełączamy się na jakieś inne zadanie i próbujemy doimplementować gdzieś w coś w innym fragmencie kodu, po czym skapniemy się, żeby znowu zobaczyć tam na tego C I, czy to nam przeszło, czy nie. Patrzymy, nie przeszło, przełączamy się, znowu poprawiamy, znowu tam puszujemy, nie uruchamiamy tego lokalnie i tak w kółko, i tak w kółko i na końcu dnia czujemy znowu tą narastającą frustrację, że nic się tego dnia nie udało nam dowieść. No i kolej, kolejna taka ostatnia bolączka. Brak pewności co do działania aplikacji, że pomimo napisania testów, to możemy spotkać takich anonimowych deweloperów, którzy zestawią całą tą aplikację, przeklikają tak u siebie lokalnie, żeby zyskać tą pewność, żeby sprawdzić, czy to na pewno to, co zaimplementowali, zadziałało. Nie będą ufali testom, tylko po prostu zestawią sobie całą aplikację. Jeśli jeszcze to jest taka mała aplikacja, która ma jeszcze graficzny interfejs, no to nie jest to takie bolące. Ale jeśli to jest jakaś ogromna aplikacja i na przykład bez interfejsu graficznego, no to już może być to o wiele większym wyzwaniem. No i teraz powstaje pytanie, jak można robić to lepiej? Ale żeby wiedzieć, jak coś robić lepiej, to na początku trzeba sobie postawić cel i zadać kolejne pytanie, czym w ogóle są dobre testy jednostkowe, abyśmy wiedzieli, do czego my w ogóle dążymy.
I tutaj na myśl pewnie niektórym od razu przychodzi taki akronim, jakim jest FIRST. I teraz dla przypomnienia chciałbym przejść literkę po literce, co on w ogóle oznacza. Pierwszą z nich jest to, że testy muszą być szybkie. To można zrozumieć na dwa sposoby. Pierwszy jest taki najbardziej oczywisty, czyli żeby testy naprawdę były szybkie w uruchomieniu, żebym ja dostawał natychmiastowy feedback. A druga rzecz to jest to, żeby testy były szybkie w czytaniu, żebym ja mógł na nie spojrzeć i dowiedzieć się, o co faktycznie w tym teście chodzi, żebym nie musiał rozkopywać tego wszystkiego i zastanawiać się, co autor miał na myśli, tylko jednym spojrzeniem w kilka sekund dowiedział się, co, co tutaj się faktycznie dzieje. Drugą rzeczą jest izolacja. Tutaj też można zrozumieć to na dwa sposoby. Pierwszym z nich jest to, że testy muszą być od siebie niezależne, czyli żeby rezultat jednego testu nie wpływał na wynik działa- na działanie drugiego testu. I można też zrozumieć to na drugi sposób, czyli żeby były wyizolowane od środowiska zewnętrznego, czyli żeby nie komunikowały się na przykład z bazą danych czy z jakąś kolejką. Drugą rzeczą, trzecią rzeczą jest to, żeby testy były powtarzalne. Czyli niezależnie ile razy ja uruchomię dany test i niezależnie na jakiej maszynie, tak, czy u siebie, czy u, u kolegi, to właśnie to, co wspomniał Maciek Aniserowicz w swojej, w swojej e, definicji, to żeby one zawsze dawały mi ten sam rezultat, żeby były po prostu deterministyczne. No i również testy muszą być samoweryfikujące się, czyli znowu, żeby programista nie musiał wchodzić gdzieś, no nie wiem, w logi czy e, do, do pliku, tylko od razu, żeby dostawał informację zwrotną, czy ta asercja przeszła, czy też nie. No i również testy muszą być napisane w odpowiednim momencie. I tu chyba autor miał na myśli to, żeby były napisane przed faktyczną implementacją. Dobra, wróćmy do tego przykładu z tym takim nieczytelnym kodem. Jak na, na to spojrzałem, jak kiedy pierwszy raz się z tym styknąłem, to sobie po prostu tak zapłakałem i zastanowiłem się, dlaczego to się tak, dlaczego w ten sposób ten kod wygląda. Zobaczyłem git blame, patrzę, o, to mój kolega. Podszedłem do niego i zapytałem się go, dlaczego w ten sposób to zrobiłeś? Na co on mi odpowiedział, wiesz co, to było trudne w napisaniu, więc ty teraz będziesz musiał cierpieć przy, przy czytaniu tego. <laughs> No, wróciłem znowu, znowu zapłakałem i się tak zastanowiłem, czy to na pewno tak musi wyglądać. I oczywiście się z tym nie zgodziłem, tak samo jak jeden z naszych autorytetów w dziedzinie programowania, Harold Abelson, który powiedział, że programy muszą być napisane dla ludzi, żeby oni łatwo mogli je przeczytać, a jako taki efekt uboczny, żeby po prostu był możliwe do uruchomienia na jakiejś maszynie, tak? Bo chyba taki był zamysł języków wysokopoziomowych, żebyśmy my jako programiści mogli się ze sobą lepiej komunikować.
Właśnie z tego wynika taka nauczka, że my rzadziej piszemy kod, niż go czytamy. My naprawdę dużo czasu spędzamy na tym, żeby przeanalizować to, jak wygląda nasz kod, żeby dowiedzieć się, w którym miejscu umieścić daną linijkę kodu, a dopiero my ją faktycznie piszemy. Ja na przykład też, jeśli za, nie mam dobrej pamięci, tak, i za trzy miesiące jak siądę do kodu, który napisałem, to najczęściej sam siebie przeklinam z przeszłości. No właśnie, ale to tak nie powinno wyglądać, tak? Ja powinienem myśleć o sobie w przyszłości i napisać tak kod, żebym następne za te trzy miesiące wiedział, co ja miałem faktycznie na myśli. Dlatego można zastosować takie fajne jakieś sztuczki, które pomagają nam poprawić czytelność. Na przykład zastosować jakąś konwencję nazewniczą w zespole, żebyśmy mieli wspólne zrozumienie, jak pisać na przykład metody testowe, tak? Na sygnaturę metody, czyli na przykład jakieś snake case'y czy camel case'y. Można również schować złożoność sekcji given, na przykład poprzez metody fabrykujące, gdzie podajemy tylko te dane, które są potrzebne w kontekście danego testu, a ten cały śmietniczek sobie gdzieś tam ukrywamy. Można również rozbijać test na kilka mniejszych. Tutaj właśnie dobrą heurystyką może być przyjęcie, że taki test musi się zmieścić na ekranie monitora, tak? I na przykład jak widzimy, że jest tam dużo asercji, to może warto rozważyć to, żeby te testy po prostu w ten sposób rozdzielić. Można również korzystać z takich wzorców, jak na przykład Assert Object Pattern, które poprawiają nam czytelność kodu poprzez chowanie tych wszystkich asercji za jakimś przyjemnym na przykład Fluent A P I. Czyli pierwszą taką radą jest to, żeby pisać czytelne testy, nawet nie, najlepiej fajnie jak dla zespołu, ale też nawet dla siebie w przyszłości. Drugą taką rzeczą jest to, że może pisanie testów, testów, żeby je po prostu mieć, to też nie jest najlepszy pomysł, taka sztuka dla sztuki. No bo zwróćmy na, taki, na taką metrykę, jaką jest code coverage, tak? Są takie dwie wartości, które naprawdę warto unikać. Zero, no to oczywista sprawa, że po prostu tych testów nie mamy. A sto procent to znaczy, że tych testów mamy za dużo i wracamy do tej bolączki w postaci zabetonowanego kodu, bo cały nasz design jest okryty testami i każda zmiana, nawet metody, może spowodować, że ten, te, te testy będą się wysypywały. Więc warto zastanowić się, kiedy warto te, te, te testy pisać i można przyjąć takie trzy momenty, kiedy te testy dopisujemy. Na przykład, kiedy wystąpi jakiś błąd na produkcji i nie chcieli, żebyśmy on miał miejsce w przyszłości. Wtedy warto znowu sobie taką, dopisać taką siatkę bezpieczeństwa i zabezpieczyć się na przyszłość, żeby nie popełnić tych błędów e, regresji. Można również poczuć się trochę jak na Greenfieldzie, nawet w systemie Legacy, gdzie dopisujemy co chwila jakieś nowe funkcje i te funkcje można gdzieś sobie zostawić na boku i je przetestować. Przez to znowu to, co dopisujemy, już jest pokryte testami. No i przy refaktoringu, o tym jeszcze sobie powiemy za chwilę, ale również dzięki temu możemy zabezpieczać te obserwowalne zachowania, a wymieniać bebechy, które są, się kryją pod spodem.
Dlatego warto też zastanowić się i nie pisać tych testów tylko po to, żeby je pisać, żeby podbijać jakieś, jakieś metryki, tylko podejść do tego pragmatycznie i zastanowić się, kiedy ten test ma sens, a kiedy nie. Tutaj dla przypomnienia jeszcze chciałbym przypomni- powiedzieć o takich dwóch szkołach do podejścia, podejścia do pisania testów. Pierwszą z nich jest szkoła klasyczna, gdzie my ograniczamy użycie mocków. Tutaj nie przyjmujemy, że jednostka to klasa. To tak jak samo jak mówią, sama nazwa wskazuje na to, że to są testy jednostkowe, a nie testy klasowe. Dlatego tutaj szkoła klasyczna podchodzi w ten sposób, że jednostką może być również zbiór, zbiór klas, ale można zejść też niżej i zastosować testy jednostkowe do na przykład metod. I to jest takie rozgraniczenie ze względu na czytelność kodów. I fajną heurystykę tutaj podał Kuba Pilimon na jednej ze swoich prezentacji, że jeśli coś się uda nam zinlinować, jakiś na przykład zbiór klas do jednej klasy, to znaczy, że to było rozbite ze względu na czytelność i to taki, taki, taki zbiór klas trzeba przetestować jako jedną całość. Drugą taką, że, taką, takim podejściem jest szkoła londyńska, która znowu mokowałaby wszystko, wszystkie zależności. Tutaj przyjmują, że jednostką jest klasa. Czyli klasa zawsze kolaboruje z kimś innym i te wszystkie tych kolaboratorów mokujemy i po prostu rozbijamy to, tą całą jej odpowiedzialność, tak? Znaczy to, to coś, ten, ten, ten kod ze względu na różne odpowiedzialności, czyli ta klasa ma swoją odpowiedzialność, mokujemy wszystkie jej zależności i tylko testujemy jej zachowanie, to co ona ma zamiar robić. No i teraz powstaje pytanie, którą szkołę wybrać, tak? No bo jeśli pójdziemy w szkołę londyńską, to możemy się w ogóle zastanowić, czy my w ogóle testujemy kod produkcyjny, czy tylko tą bibliotekę do mocków, tak? Czyli między nami, programistami javowymi, to chyba najlepiej przetestowaną biblioteką w naszym ekosystemie jest chyba Mockito, tak? Właśnie, czy my w ogóle testujemy kod produkcyjny? No też jest, była jedna taka e, firma, nawet jest, dalej jest, duża firma na G, taka wyszukiwarka, która się przejechała na tym, tak? Faktycznie szybko dostarczali feature'y, wszystkie testy były na zielono, co chwila ta dopamina im strzykała, ale jak się okazało, produkcja to zweryfikowała, to ich mokowanie i dostarczanie tych testów. No właśnie, bo jeśli pójdziemy w tą szkołę londyńską, to możemy zadać sobie to pytanie, ale jeśli pójdziemy w szkołę klasyczną, to znowu my przetestujemy praktycznie cały kod produkcyjny, ale ile się przy tym namęczymy i napocimy, to już, to już nasza kwestia, tak? Że po prostu będziemy musieli się strasznie namęczyć, całą tą, całą tą konfigurację tych wszystkich klas ze sobą zostawić. Będziemy na koniec czuć tą pewność, ale znowu nie wiadomo, ile to zabierze. Jeden, dwa, trzy sprinty, żeby tą całą aplikację zostawić. A jeśli jeszcze jest jakiś monolit, który jest kilkuletni, no to może to trwać jeszcze o wiele, wiele dłużej. I dlatego warto się teraz zastanowić, w którą stronę pójść. Ale można też po prostu brać dobrodziejstwo z tej strony, z tej jednej szkoły i z tej drugiej szkoły. Czyli na przykład jeśli mamy jakąś aplikację, to możemy sobie wyodrębnić takie moduły, które będą testowane w szkole klasycznej, a tylko te zależności, które są jej niezbędne, będziemy mokować. Więc Kolejną taką rzeczą jest to, żeby dobierać odpowiednie podejście do pisania testów, bo może się faktycznie zdarzyć, że nasza aplikacja jest bardzo tak, ma taką logikę procesową, więc wtedy będziemy test-, stosować tą szkołę londyńską, albo właśnie będziemy zabierać coś ze szkoły klasycznej, żeby czuć się pewnie co do działania naszej aplikacji. No i teraz ktoś może wziąć te wszystkie rady, które przed chwilką dałem, pójść do siebie, do zespołu, przekazać je, zacząć to implementować. No i faktycznie ten kod zaczyna coraz ładniej wyglądać, jest czytelniejszy, ale dalej to nie jest to. Dalej jest ta frustracja, ponieważ może być faktycznie znowu zabetonowany ten kod i te wszystkie rady, które przed chwilką dałem, ktoś może mi przyjść powiedzieć, że są do niczego i że te testy dalej nie działają. A może to nie jest tak, że te testy nie działają, tylko one coś chcą nam powiedzieć. Być może nam chcą powiedzieć to, że coś jest nie tak z naszą aplikacją, że coś z jej designem jest w ogóle do bani. Wróćmy sobie jeszcze raz do tej sekcji given, tej złożonej sekcji given. Tam, uwierzcie mi, że jest napisane, że jest taka klasa employee, która ma na przykład pierwsze imię, drugie imię, jakieś stanowisko, pensję i inne wszystkie dane. A my w tym teście chcielibyśmy zweryfikować tylko to, ile kosztów ponosi nasza firma. No i teraz tak trudno sobie wyobrazić przypadek biznesowy, że jeśli pracownik ma na imię Jan, to koszty firmy będą wzrastały albo malały, tak? To chyba tak nie działa. Więc warto się teraz zastanowić i zadać sobie pytanie, które dane są konieczne. Według tego testu najważniejsze jest to, że ten pracownik ponosi jakieś koszty dla naszej firmy, jest jakimś, jest jakimś kosztem. No bo ile razy spotkaliśmy się w mm, projektach z taką Uber tabelą na przykład customer, która ma imię, nazwisko, ilość zamówień, reklamacje, wszystko, co jest związane z customerem, wrzucane jest w jedno miejsce. Może to być właśnie baza danych, a może być to również e, jedna wielka encja w aplikacji, tak, Hibernate'owa. No właśnie, bo na przykład spójrzmy sobie na inne branże i znowu tutaj uciekam do, do budownictwa. Załóżmy na chwilkę, że jesteśmy inżynierami budownictwa i mamy do zaprojektowania strop. No i na tym stropie będą stały jakieś przedmioty, na przykład taka szafa. I ona została wyprodukowana przez IKEA, ma tam dwadzieścia cztery miesiące gwarancji, jakieś wymiary i waży dwieście kilo. I z punktu widzenia takiego projektowania stropu istotne jest tylko to, ile to coś waży, jaki nacisk wywiera na strop i w którym miejscu. A cała reszta to jest taki szum informacyjny, który możemy od razu odrzucić. To nie jest istotne z punktu widzenia tego, jak ten strop ma być zaprojektowany. Dlaczego nie wziąć przykładu na przykład właśnie z budownictwa?
I sobie na przykład dla, na tym przykładzie z pracownikiem rozbić to na inną taką encję, która na przykład jest jednostką kosztową. Ona oczywiście może być powiązana z tym pracownikiem, ale teraz mamy w tej jednostce kosztowej tylko to coś, ile to coś kosztuje. I na przykład może być też również informacja o tym, że to jest jakiś koszt miesięczny, czy też koszt jednorazowy. To trochę przypomina właśnie takie podejście z D D D, tak, z bounded kontekstami, gdzie sobie wyodrębniamy poszczególne moduły, które mają jakieś pojedyncze odpowiedzialności. I to otwiera nam ciekawe możliwości, bo na przykład tego pracownika możemy traktować w kontekście H R-owym, a tą jednostkę kosztową w kontekście księgowym. I na przykład teraz możemy sobie dorobić kolejny moduł, na przykład moduł magazynowy, który będzie odpowiedzialny na przykład za to, żeby dostarczyć jakieś fajne zabawki programistom, tak? I na przykład będą chcieli kupić piłkarzyki czy coś takiego. I to znowu będzie informacja dla magazynu, że to oni posiadają to fizycznie gdzieś na magazynie, a tylko będą przesyłali informację, że to coś kosztowało jednorazowo taką ilość pieniędzy. Więc naprawdę warto poświęcić więcej czasu na analizę, bo ten kod stanie się o wiele przyjemniejszy w utrzymaniu, a przy okazji będzie łatwiejszy w obtestowaniu. Będziemy zostawiać tylko te informacje, które są potrzebne i uwierzcie mi, że ten kod stanie się o wiele, wiele czytelniejszy, a testy łatwiejsze właśnie w utrzymaniu. Wróćmy jeszcze na chwilkę do tego refaktoringu, że ktoś chciałby właśnie teraz podejść do tego i z tym kodem powalczyć, tak, żeby go zrefaktoryzować i dojść na przykład do takich modułów, o których przed chwilką mówiłem. No właśnie, wyszła od niego taka potrzeba refaktoryzacji, tylko że pracuje w systemie, w którym nie ma w ogóle testów. No jak nie ma testów, no to chciałby te testy mieć, żeby poczuć pewność, że może wywalić te bebechy i będzie dalej miał zabezpieczone te obserwowalne zachowania, które będzie mógł powoli doimplementować. No ale ten kod jest całkowicie nietestowalny, więc co? Trzeba go zrefaktoryzować. No i wpadamy w taki programistyczny deadlock. I teraz pytanie, jak z tego wyjść? Cały czas mówię w kontekście tutaj, o tej, tej prezentacji w kontekście testów jednostkowych, a może warto wyjść trochę wyżej, tak? Może warto stworzyć coś, coś napisać, jakieś testy, ale wyższego rzędu, na przykład integracyjne, tylko tak tymczasowo, żeby zabezpieczyć sobie to obserwowalne zachowanie. Mogą być to również testy end-to-end, tylko po to, żebyśmy mieli pewność, że ta aplikacja nie zmieni swojego zachowania, a my pod spodem będziemy mogli wymieniać te bebechy. Czyli tak jak w przypadku tych testów jednostkowych, które betonują kod. Każda zmiana w kodzie produkcyjnym spowoduje, że musimy coś zmienić w kodzie testowym. I tak w kółko. Znowu jak napiszemy coś na wyższym rzęd-, wyższego rzędu, na przykład właśnie te testy integracyjne, to na przykład będziemy się komunikować z H T T P, tak? Będą te testy o wiele wolniejsze, ale znowu powtarzam, to są testy tymczasowe, tymczasowe rozwiązanie, które ma nam pomóc poprawić design aplikacji, żebyśmy my mogli napisać przyjemniejsze i łatwiej utrzymywalne testy jednostkowe, a następnie jak już wszystko dobrze pójdzie, to będziemy mogli wywalić te testy integracyjne.
Dlatego warto również dobierać odpowiedni rodzaj testu do danej sytuacji. Nie warto zapinać się tylko na jedno rozwiązanie, tylko warto pomyśleć trochę przyszłościowo i pogorszyć trochę sytuację w projekcie, po, tylko po to, żeby potem ją poprawić. I tako, takie krótkie podsumowanie. Naprawdę warto korzystać z dobrodziejstwa testów. Mówię to właśnie z perspektywy tego budowlańca i naprawdę uwierzcie mi też, że dużo ludzi, których znam z branży budowlanej, oddałoby naprawdę wiele, żeby mógł, mo-, można było przetestować ich rozwiązania. Na pewno przespaliby o wiele, wiele więcej nocy niż, niż to ma miejsce teraz. Dlatego chciałbym jeszcze raz pokrótce przypomnieć te wszystkie rady, które wam dałem. Czyli warto pisać czytelne testy, bo powtórzę jeszcze raz, rzadziej je piszemy niż je czytamy. Również warto nie betonować kodu testami, tylko po to, żeby podbijać sztucznie jakieś metryki. Warto po prostu podejść do tego znowu pragmatycznie i dopisać tylko tam testy, gdzie dadzą nam one największą wartość, bo kod testowy to też jest kod, który musimy utrzymywać. Dobierajmy odpowiednie podejście do pisania testów. Nie, tutaj nie implikuj, nie dodajmy sobie tej dopaminy, tak? Tylko po to, żeby testy nam świeciły się na zielono, tylko warto znowu zastanowić się, czy te testy w ogóle mają sens. I to jest najważniejsza rzecz. Poświęćmy więcej czasu na analizę. Nie mówię tutaj na przykład, można oczywiście stosować takie techniki jak event storming czy jakieś inne fajne narzędzia, ale nawet prosta aplikacja do rysowania potrafi już naprawdę dużo zdziałać, tak? Sobie po prostu zbierzemy myśli i jeśli one nie będą dostatecznie dobre, możemy je po prostu szybko usunąć i zrobić jeszcze raz, zanim to faktycznie zaimplementujemy. I na koniec, jeśli jesteśmy w jakimś zastanym systemie, to też można sobie zastanowić się i dobrać odpowiedni rodzaj testów do danej sytuacji, którą aktualnie mamy na projekcie. Na koniec chciałbym Was poprosić o to, żebyście właśnie ocenili e, tą prezentację w aplikacji Eventory. Każdy feedback będzie dobry, więc dziękuję Wam serdecznie.